Przyjechali tu teraz do Olendr zobaczyć kasztelik, zwany też Korona Podlasia. Te miejsce stworzył pan Jerzy, który zaczął od budowania płotu z kamienia polnego.
Zaczęło się to 26 lat temu. To są kamienie polne, które rolnicy wyrzucali w trakcie obróbki swojej ziemi.
Ja się zastanawiam się, skąd tyle kamienia wziął. A to tutaj z okolicy.
No, z okolicy, <laughs> tak.
O, pan tak naprawdę to zbudował sam, tylko dla pana trochę kolega pomógł, tak? A tak to wszystko własnoręcznie.
Tak, pomógł mi, drodzy Państwo, pomógł mi mój kolega, który z wykształcenia jest technikiem budowlanym. On od środka murował pustak i ten kamień polny musiałem go po pierwsze znaleźć, przywieźć, umyć, rozłupać i zamontować tutaj w ścianach zewnętrznych. I efekt jest, dlatego że dzisiaj w to miejsce, ten mój zameczek stał się atrakcją już w zasadzie całego Podlasia. Tutaj przyjeżdżają turyści z całego świata, drodzy Państwo, i tylko jeszcze Eskimosów u mnie nie było. Także czekam jeszcze na Eskimosów.
Bardzo się dla mnie podoba. Zobaczcie, już to wygląda normalnie jak prawdziwy zamek. Tutaj rzadko spotykany podlaski drewniany TikTok. Można tutaj wleźć na wieżę i popatrzeć się z góry, tutaj na piękny widok na las i tak dalej. No i co dla mnie się najbardziej podoba, że tą ławeczkę nawet pan zrobił. A w środku kasztelika jest mini galeria i tu można na przykład zobaczyć pana Jerzego mamy piękne hafty. Bardzo fajne miejsce, polecam odwiedzić.